Witam pięknie. Kolejny dzień. Codziennie kochaj siebie Louise Hay. W mojej wersji codziennie bliżej siebie. Posłuchaj proszę. Dziś mamy 16 października, a tytuł, jaki wybrałam, brzmi: Moje słowa są mocą. Wszechświat słucha zawsze. Wszechświat słucha Twoich myśli i słów bardzo dosłownie i oferuje Ci dokładnie to, co wyrażasz. Każda pozytywna myśl wnosi do Twojego życia dobro. Każda negatywna myśl działa jak mur, trzymając to dobro poza Twoim zasięgiem. Ile razy zdarzyło Ci się, że coś dobrego prawie się wydarzyło, ale w ostatniej chwili zniknęło? Zwykle tak się dzieje, gdy w tych ważnych momentach towarzyszy Ci lęk i zmartwienie. Zbyt wiele negatywnych myśli tworzy barierę przeciwko pozytywnym afirmacjom. Dlatego musisz mówić jasno, czego pragniesz. Stwierdzenie już nie chcę być chora nie jest afirmacją zdrowia. Musisz stanowczo pozytywnie powiedzieć: teraz akceptuję doskonały stan zdrowia. Ponieważ mówienie nienawidzę tego samochodu nie sprawi, że dostaniesz wspaniałe auto, nowe, jeśli jasno nie nazwiesz tego, co chcesz. Nawet jeśli dostaniesz nowy samochód, ale w myśli nadal tkwisz w nienawiści, bo pewnie szybko go znienawidzisz. Bo to, co wyraziłaś w afirmacji, to się spełnia. Jeśli chcesz mieć nowe auto, musisz powiedzieć: mam piękny nowy samochód, który zaspokaja wszystkie moje potrzeby. Bądź precyzyjna, a zobaczysz, co się wydarzy. Dziękuję pięknie. Zapraszam jutro.